Drodzy <clears throat> fani Czerwonych Gitar i Seweryna Krajewskiego, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia dedykuję tą piosenkę pod tytułem Jest taki dzień wszystkim ich fanom. Dziękuję.
Już od 11 grudnia RMF Classic gra świąteczne przeboje przez całą dobę.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. To gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Pozdrawiam Seweryna, wszystkich jego fanów i fanów Czerwonych Gitar. Pozdrawiam wszystkich. Cześć, trzymajcie się.